Witamy serdecznie z miejscowości Senec, położonej niedaleko Bratysławy. Wczoraj tutaj na tym boisku mecz rozegrały zespoły z Białorusi i Czarnogóry, Bobruczanka i Ekonomist. Natomiast jutro o godzinie 11 pierwszy mecz na tym stadionie rozegra Raciborska Unia i właśnie czarnogórski Ekonomist. Wczoraj trener przyglądał się spotkaniu Bobruczanki i Ekonomista. Jakie wrażenia zatem?
No, pozytywne dla Unii, także wiem, że to są zespoły, które nie przewyższają umiejętnościami naszej drużyny i przy dobrym nastawieniu i przy dobrej dyspozycji zawodniczek myślę, że jesteśmy faworytami w tych spotkaniach.
Ekonomist jest łatwiejszym rywalem od Bobruczanki?
No, zdecydowanie łatwiejszym rywalem. Zespół widać, że nie ma za dużo doświadczenia i wydaje mi się, że nasze zawodniczki tu powinny zdecydowanie górować w tym meczu, ale jak będzie, to boisko zweryfikuje. Na pewno będziemy chcieli z chłodnymi głowami podchodzić do tego spotkania, bo ono jest bardzo istotne. No tutaj żadnej przykrej niespodzianki być nie może i nie powinno. No potrzebne nam są te punkty po to, żeby do końca rywalizować o zwycięstwo w grupie eliminacyjnej.
W końcowym rozrachunku prawdopodobnie mecz z Ekonomistem nie będzie miał większego znaczenia, bo to prawdopodobnie będzie najsłabsza drużyna w grupie.
No, gdyby była taka sytuacja, że są trzy zespoły z podobnym bilansem, to wtedy zespół ostatni w danej grupie nie jest brany pod uwagę, ale to do tego jeszcze daleka droga. Na razie tylko dwa spotkania w grupie zostały rozegrane. Przed nami jeszcze 2/3 tych spotkań, czyli 4. I wtedy dopiero będziemy przed ostatnią kolejką ewentualnie mogli mówić o tym, czy te spotkania mają znaczenie, czy nie. Póki co będą miały znaczenie, jeżeli chodzi o zdobyte punkty, no i o układ w grupie. No, w przypadku zdobycia punktów, 3 punkty zostają zaliczone. W następnym meczu może być na przykład remis i wtedy zespoły zdobywają po jednym punkcie. Także to nie można powiedzieć, że już dzisiaj, że ten mecz nie ma znaczenia. Uważam, że ma bardzo duże.
Będą zmiany w kadrze. Jakie to będą zmiany? Możemy coś powiedzieć na ten temat?
No tak, no, musimy racjonalnie tutaj szafować siłami. Te zawodniczki, które zagrały w pierwszym spotkaniu, zresztą bardzo dobrze zagrały, no nie wszystkie będą mogły uczestniczyć w tym drugim. No, część z racji tego, że otrzymała żółte kartki i tutaj patrząc na układ gier, warto poszanować te zawodniczki, żebyśmy przypadkiem nie stracili którejś z nich na ostatnie, najważniejsze spotkanie. Ale z drugiej strony też będzie okazja dać szansę tym zawodniczkom, które w tym pierwszym meczu nie wyszły jako podstawowe, po to, żeby w tej Lidze Mistrzów też się sprawdziły i udowodniły przydatność do drużyny.
Dzisiaj trening. Co na tym treningu?
No co więcej, nie możemy wiele zrobić. Mamy mecz co 2 dni, więc dzisiaj to jest forma znowu rozruchu.
Tu generalnie rzecz biorąc już żadnych tam zagrywek taktycznych nie będziemy ćwiczyć razem, raczej tylko przypomnienie niektórych elementów i generalnie to niezbyt mocny trening, bardziej forma rozruchu.
Dobrze, zatem jutro o godzinie 11 pierwszy mecz na tym stadionie w miejscowości Senec. Rywalkami zespół Ekonomista. Będzie można obserwować tradycyjnie relacje na stronie UEFA. Pozostaje życzyć powodzenia i zdobycia jak największej liczby goli. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Się już położyłam wcześniej. Dobra, masz kolkę.
Teraz centra, Katku. Dobrze.
Zróbcie to 2-3 razy porządnie i idziemy do domu.
Kończymy, nie ma co tam.